Cześć! Gamingowy przegląd tygodnia, odcinek 151. Zaczynamy od wiadomości, którymi płynął miniony tydzień, czyli wiadomości dotyczących The Last of Us 2. W tle właśnie widzicie wydany ostatnio nowiutki, świeżutki i cieplutki zwiastun. W nim najważniejsze dla fanów jest to, że Joel powraca w pełnej okazałości. O ile faktycznie wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują, że grać będziemy głównie Ellie, to obecność jej byłego opiekuna może świadczyć o etapach z nim związanych. Całość, jak widzicie, prezentuje się naprawdę orgazmistycznie dla oczu, ale miejmy nadzieję, a na to się nie zapowiada, że Naughty Dog nie zgubi się w budowaniu świetnej atmosfery. Pojawiły się również informacje o wydaniach gry. I o ile pomijam tam bzdurki w stylu zamów w przedpremierze, a dostaniesz nową elitarną skórkę breloczka przypiętego do plecaka leżącego w pokoju, w którym zaczyna się historia gry, i skupię się na wersji największej, The Last of Us 2 Ellie Edition, która jest wypchana po brzegi i zawiera steelbook, 48-stronnicowy artbook, podziękowania, przypinki i naklejki, 12-calową figurkę, płytę ze ścieżką gry, no i z bzdur voucher na dynamiczny motyw, awatary PSN i inne duperelancje. Cena? <laughs> Drobnostka, $250. Inna wiadomość, <laughs> i to chyba najważniejsza, co? To data premiery, 21 lutego 2020 roku. Co ciekawe, bardzo prawdopodobne, że The Last of Us 2 wydane będzie na dwóch płytach Blu-ray. Gra jest ogromna i mocno szczegółowa, a to musi się na jakimś nośniku rozgościć.
What the hell are you doing here?
You think I'd let you do this on your own?
Chcecie obejrzeć koncert The Offspring, ale nie macie biletu, a we waszej okolicy nie zagrają przez następne 15 lat? Zagrajcie w World of Tanks. Wargaming nawiązało współpracę z tym popularnym zespołem, poprosili, by zagrali dla nich w World of Tanks, nagrali ich występ w technologii motion capture i teraz oferują ten koncert graczom. Każdy będzie mógł sobie ten prywatny koncert obejrzeć, kiedy tylko będzie chciał. To wszystko z okazji nadchodzącego festiwalu czołgów. Członkowie The Offspring sami są graczami, więc namawiać ich nie trzeba było, a sam Wargaming jest zachwycony współpracą. Sam bym chętnie obejrzał.
And all the girls say I'm pretty fly for a white guy.
Valve przegrało we francuskim sądzie trwającą 3 lata sprawę, którą wytoczyła mu grupa UFC Que Choisir, która dotyczyła odsprzedawania gier na jego platformie.
Steam. All the games you love. 15 million of your closest friends.
Sąd Najwyższy w Paryżu uznał, że nie zezwala na uniemożliwianie przez platformę odsprzedaży gier przez mieszkańców Unii Europejskiej.
Trading, workshop, summer sales. What could be better? But sometimes you just want to kick it in the living room.
Wyrok zapadł w minionym tygodniu i od jego zapadnięcia Valve ma miesiąc, by wprowadzić zmiany umożliwiające odsprzedawanie gier, a jeśli tego nie zrobi, to każdy dzień zwłoki ma skutkować nałożeniem kary 3000 euro.
There are lots of ways to play games in there. But when you go in there, why should you have to leave home and friends, leave the internet behind, and worst of all, give up all your favorite games?
Z wyrokiem nie zgadza się <laughs> oczywiście Valve oraz Interactive Software Federation of Europe, która reprezentuje branżę gier wideo i według której ten wyrok będzie miał bardzo negatywny wpływ na produkcję i publikację w cyfrowym sektorze branży gier.
Well, no more. Now you can bring Steam with you. Welcome to Big Picture, where Steam comes to your TV.
A wy co o tym sądzicie?
And with it, your library of all your favorite games.
Dobry to wyrok, zły to wyrok? Dajcie znać w komentarzach. Genialna akcja Bandai Namco. Dziś, czyli 27 września w San Diego podczas TwitchCon Bandai zorganizowało wydarzenie pod nazwą Code Vein Blood Bank, w którym można za darmo, a w zasadzie za oddaną krew, otrzymać egzemplarz gry. Jest to trafione perfekcyjnie i Code Vein, który jest mocno powiązany z tematem krwi, pasuje do tego typu akcji idealnie. Innym i chyba jedynym innym przykładem gry, która by mogła do tego pasować, jest jeszcze Bloodborne, w którym motyw krwi również był ogromny. No chyba że są jeszcze inne tytuły, ale nie mam ich teraz w głowie, więc jeżeli są takie, to dajcie znać w komentarzach. Szkoda tylko, że cała akcja ogranicza się tylko do TwitchCon, ale mimo wszystko ogromne brawa za pomysł. Chociaż z drugiej strony dobrze, że twórcy World of Goo na to na przykład nie wpadli. <laughs> Coraz więcej gamingowych branżowców dołącza się do akcji Playing for the Planet.
Today, 1 in 3 people in the world are playing video games.
Jeśli nie słyszeliście wcześniej o tej akcji, już wyjaśniam.
It's an entertainment industry that knows no bounds.
Otóż 21 z największych firm w branży gier wideo, w tym m.in.
From young to old, from Brazil to Bangladesh, everyone is playing.
Sony Interactive Entertainment, Microsoft, Google Stadia, Rovio, Supercell, Sybo, Ubisoft i Wildworks, formalnie zobowiązała się 23 września 2019 roku do wykorzystania potęgi swoich platform do podjęcia działań w odpowiedzi na kryzys klimatyczny w ramach właśnie Playing for the Planet Alliance.
Now, the video game industry wants to play their part in the biggest challenge for our time. Keep our planet beautiful and level up in the battle against climate change.
Każda z firm na swój sposób działa na rzecz planety, podejmuje akcje uświadamiające bądź w jakikolwiek inny sposób przyczynia się do sprawy.
To help the UN achieve global goals is forming a new alliance for action.
Przykładowo Sony zapowiedziało, że PlayStation 5 będzie zużywało bardzo mało prądu, Microsoft obiecuje zwiększyć energooszczędność swoich sprzętów, Google Stadia podjęło się uruchomienia poradnika ekologicznego, Twitch także chce promować ekologię na swojej platformie, a Ubisoft będzie wprowadzał motywy zachwalające i promujące ekologię w grach.
We have no time to lose. The future lies in our hands. Together, we can all play for the planet.
Ogólnie, jeśli akcja zrzesza wielu producentów i ma coś dobrego na celu, czemu nie? Quantic Dream lubi pecety. David Cage i całe studio Quantic Dream jest zachwycone wynikami po przeniesieniu swoich PlayStation Only gier na poczciwe blaszaki. Mowa tutaj o Heavy Rain, Beyond Dwie Dusze i Detroit Become Human. David Cage już teraz zapowiada, że nie ma zamiaru nigdy więcej się ograniczać i pecety będą bardzo poważną platformą w przyszłych tytułach. No ale przecież na pecetach to tylko piracą, halo halo, Quantic Dream nie powinno zarobić ani złotówki.
W minionym tygodniu pojawiła się informacja, że Platige Image podpisało umowę z Capcomem. To prawdopodobnie oznacza, że Polacy zajmą się tworzeniem zwiastunu do nowej produkcji Japończyków. Pytanie tylko, czy mowa o Resident Evil 8 czy Resident Evil 3 Remake. Tego dowiemy się w okolicach kwietnia przyszłego roku. Dobra, czas wspomnieć o grach, wszak to gamingowy przegląd tygodnia. Adrian Chmielarz na swoim blogu opowiedział nieco o produkcji Witchfire, nowego projektu The Astronauts. Napisał m.in., że pomimo tego, iż studio spędzało wiele godzin nad dopieszczaniem poszczególnych elementów gry, to i tak nie odczuwali żadnego progresu, więc postanowili przez sierpień popracować nad demonstracją, a zagranie w demonstrację sprawiło, że ekipa poczuła już efekty swojej pracy i pozwoliło im to lepiej się zorganizować. Co do samej gry zaś Chmielarz powiedział, że Witchfire będzie miało taką strukturę, że pozwoli na 10-15 minutowe posiadówki, ale oczywiście nikt nikomu nie zabroni siedzieć przy grze godzinami. Kwestia, czy będzie warto. A teraz czas na zapowiedzi. Zacznijmy od mistrzów RPGów Obsidian Entertainment, założonego przez członków Black Isle, twórcy Pillars of Eternity, Fallout New Vegas, The Outer Worlds, KOTOR 2, Neverwinter Nights, a teraz pracujący nad The Outer Worlds, by wymienić raptem kilka, zapowiedział, że pracuje nad nowym, wysokobudżetowym RPG-iem, a ogłosili to poprzez umieszczenie w sieci ogłoszeń o pracę. Wiele się z tych ogłoszeń nie dowiadujemy, poza tym, że będzie tam multi, bo szukają programisty, który przygotuje moduł sieciowy, ale także całkiem możliwe, że będą tam obecne pojedynki wręcz z perspektywy pierwszej osoby. Czyżbyśmy doczekali się odkopania trupa? Po 7 latach ciszy nagle w branży pojawia się tytuł Medal of Honor. Respawn Entertainment zapowiedziało zwiastunem swój nowy projekt Medal of Honor Above and Beyond. Cieszycie się? To wstrzymajcie wodza, bo to produkcja tylko i wyłącznie na gogle VR. I to póki co zapowiedziane jest tylko na Oculus Rift. Twórcy obiecują około 10 godzin zabawy toczącej się w realiach II wojny światowej.
With Medal of Honor Above and Beyond, I think we're finally able to fully realize that vision from 20 years ago of putting you in the boots.
Kwestia, czy to się uda i, bądźmy szczerzy, czy to się sprzeda. W minionym tygodniu otrzymaliśmy nową oglądajkę nowej produkcji EA Star Wars Jedi The Fallen Order. Zwiastun pokazuje nam zlepek, nie będę zaprzeczał, świetnie wyreżyserowanych scenek, widzimy fragmenty walk i nieco szerszy zarys fabularny, ale znów bez wielkich spoilerów, a całość ma nas nakręcić na kupno. Ja powiem wam szczerze, że czekam. Gra zapowiada się nieźle, ale moim głównym celem będzie sprawdzenie, czy EA faktycznie dotrzyma obietnic, bo jakoś mi się nie chce wierzyć, że firma nagle nie wyciągnie łapy do mojego portfela jak skarbówka. Premiera 15 listopada. Oculus ogłosił, że w 2020 roku sprzęt będzie pozwalał na śledzenie ruchu dłoni. Twórcy powiedzieli, że nadchodząca aktualizacja śledzenia dłoni umożliwi naturalną interakcję poprzez ruchy dłoni i palców bez potrzeby stosowania kontrolera, zewnętrznych czujników, specjalnych rękawic lub komputera. Dodają, że możliwość ta rozpoczęła się w ramach projektu badawczego w Facebook Reality Labs. Oculus mówi, że wykorzystuje tzw. deep learning, aby zrozumieć położenie rąk i palców użytkownika, śledzone przez kamery, a następnie przetwarza informacje na VR. Nie ma co zaprzeczać, że to byłby ogromny postęp w zestawach VR, bo do tej pory odrzuca mnie myśl trzymania w dłoniach różnych bzdurek, które mają tylko imitować jakiekolwiek narzędzia w grach. I to ostatni news na dziś. Do usłyszenia następnym razem. Serdecznie dziękuję moim patronom. Tomisko N, Maniek, Zielak, Chudzisław. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem czy udostępnianiem, zapraszam również właśnie na mój profil na Patronite. Wiele nie trzeba, a wszystko cieszy. A jeśli chcecie mnie wesprzeć jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy znajdziecie w opisie filmu. Do usłyszenia następnym razem.